Witam Was, kochani, w następnym komentarzu. Prosicie, żebym się odniósł do nazwy COVID dziewiętnaście i bardzo częste podpowiedzi, które spływają do, do nas z tłumaczeniem tego zapisu, że jest to od K O W, czyli bydło, co niejednokrotnie wspominaliśmy o tym, że nas traktuje się jak, jak bydło. No i I D, czyli identyfikator dziewiętnaście. No w dziewiętnastym roku się zaczęło, jak wiemy, więc takie oznaczenie można w ten sposób tłumaczyć. Ono jest nawet y, bardzo znaczące. Czy ja chciałbym się odnieść do tego, skoro, skoro ktoś to w ten sposób tłumaczy i dociera to do, do szerszej publiczności, no to jestem za. Ja też bym to w ten sposób przetłumaczył. To, że identyfikuje się bydło, to jest oczywiste wśród hodowców. A jak często wspominałem, my jesteśmy hodowani, a wręcz uprawiani, więc nic dziwnego, że takie coś powstało. Interesujące jest to, że wirus, o którym mówimy, został opatentowany w dwa tysiące szóstym roku na terenie Stanów Zjednoczonych, a w Europie w dwa tysiące czternastym uzyskał swój patent i numery patentów wyświetlimy, gdzie można je zobaczyć. To są oczywiste sprawy. Jeżeli ktoś patentuje jakieś urządzenie, no to nikogo to nie dziwi. Natomiast jeżeli ktoś jakiś organizm biologiczny patentuje lub mechanizm biologiczny, zestawienie sekwencji genów na przykład, no to wiemy, że takie wcześniej nam dociera, docierały do nas takie wiadomości, że opatentowana jest na przykład kukurydza, rzepak dwuzerowy, różnego rodzaju G M O. Tak? Czyli mamy jakiś organizm, tak, żywy właściwie. No to jeżeli mamy do czynienia z patentem, to znaczy, że ktoś siedział w laboratorium i układał jakieś sekwencje, o czym można by było się dowiedzieć, gdybyście mm, mieli ochotę, to wyświetlimy też tutaj linki. Ja mam tutaj zapisane, kto <clears throat> tą prawdę mówi. No więc pani doktor Majkowicz, nie, niekwestionowany autorytet w tej dziedzinie. Doktor Rashid Buttar, to, to jest bardzo ważna treść, to trzeba wiedzieć. Mnóstwo lekarzy. Jakiś lekarz z Kalifornii wystąpił w niezależnej telewizji, akurat był fragment tego wystąpienia, z mikrofonem i, i powiedział prawdę o tym. Trzeba zacząć słuchać y, takich ludzi i trzeba zacząć zadawać pytania. Kto zrobił tego wirusa i w jakim celu? Y, Wiadomości <clears throat> od ludzi, którzy zajmują się tym na co dzień, laborantów, lekarzy, wirusologów, wiadomo, że ten wirus musiał być przyszykowany, ponieważ mutacja, z którą się spotykamy, w naturze musiałaby mutować z osiemdziesiąt lat, może sto nawet. Natomiast ktoś przyspieszył y, tą sekwencję, ułożył ją, żeby wpuścić tutaj do, do naszego społeczeństwa i mieć powód, wymówkę do tego, żeby nas później po prostu na to zaszczepić. Pomijam fakt niewiarygodności testów, bo teraz wszyscy mówią o tym, że nagły wzrost zachorowalności jest. Nie, nie wiem, czy jest wzrost zachorowalności. Wcześniej nie było testów, teraz na rynek trafiły mm, testy, no to, no to mają więcej wyników, które zresztą y, bardzo interesujące jest, bo na przykład y, Kenia wysłała próbki owiec, kozy i papai, żeby sprawdzono, czy mają wirusa COVID dziewiętnaście. Okazało się, że mają. No więc owoc papai jest zakażony na, yy, grypą. W innym państwie wysłano próbkę oleju napędowego. Nie wiem, czy z jakim testem wróciła, ale, ale do takich absurdów dochodzi, to trzeba widzieć. Jak widać, Kenia jest dużo mądrzejsza niż narody Europy. Ktoś tam zadbał o swoich i, i spróbował obnażyć tą prostą prawdę. W Niemczech zaczynają się szczepienia na zwykłą grypę, jako, jako że jest to wirus bardzo podobny do grypy, w związku z tym wyprzedają szczepionki. Mamy wyprzedaż sezonową <laughs> szczepionek i na zwykłą grypę z, z uzasadnieniem, że to pomoże przeciwko następnym mutacjom. No nie pomoże. No, kto ma elementarną wiedzę na ten temat, wie, że nie, nie pomoże. Tak samo jak te maseczki nie pomogą i też elementarna wiedza z biologii. Ja wiem, że ona nie jest może szeroko rozpowszechniona i, i na lekcjach W szkole czy nawet w liceum jakimś o tym się nie mówi, ale mamy do czynienia z tak małym wirusem, który no nie jest do powstrzymania poprzez jakąkolwiek szmatkę. Słyszałem ostatnio w jednym z programów, tylko nie pamiętam u kogo, porównanie, że, że powstrzymanie tego wirusa poprzez noszenie maseczki jest podobne do zakładania krat w oknach, żeby owady nie, nie leciały do domu. No tak, bo to takie, takie mamy porównanie. To po prostu jest kolejny absurd. Myślę, że bardziej tutaj chodzi o to, żeby ponownie sprawdzić ten test posłuszeństwa. Czy on działa, czy on nie działa, a jednocześnie wielu lekarzy wypowiada się, że to jest bardziej szkodliwe niż, niż pomaga. I trzeba tych lekarzy posłuchać, prawda? Bo teraz, żeby wystraszyć jeszcze bardziej, to jeszcze mam ciekawostkę jedną, która powstała. Okazuje się, że straszy się w tej chwili ludzi plagą szerszeni, które podobno od, odgryzają osom i pszczołom głowy i że najlepszym rozwiązaniem na to, żeby uniknąć tych szerszeni, jest niewychodzenie z domu. No mamy kolejny absurd. Tu absurd goni absurd. Za chwilę wymyślą jeszcze coś innego, może szarańcze, no szarańcza już była w Afryce, żeby tylko nas porozdzielać, żebyśmy tylko nie mieli kontaktu ze sobą i żebyśmy grzecznie siedzieli w naszych domowych izolatkach czy więzieniach, jak to tam nazwiecie. To zostało przyszykowane. Ja rozumiem, że wiele osób, zwłaszcza młodych, właściwie nie widzi różnicy, bo i tak siedzieli w domu przy monitorach komputerów i swoje życie zamienili na wirtualną, wirtualną grę na monitorze. Czy grę społecznościową, czy udawanie społeczeństwa, taki rodzaj protezowania. No to może oni nie widzą różnicy. Ale my, wolni ludzie, tą różnicę widzimy i jak zaczynamy się gromadzić, wychodzimy na ulicę powolutku, zaczyna się ruch, zaczynają się również jakieś tam protesty. No nadal jest, nadal jest nas za mało. Uczestnik protestu w Warszawie przedsiębiorców rozżalony napisał do mnie es em es a, że jest zawiedziony odpowiedzią gapiów, brakiem zainteresowania, ilością ludzi. No jest nas za mało, kochani. Taka deklaracja wyjścia z prawdziwym protestem może się zacząć dopiero wtedy, kiedy będą nas dziesiątki, setki tysięcy.
W sześćdziesiąt osób, czy tam w sto, nie jesteśmy w stanie zrobić takiego czegoś. Poza tym na żywo tam był <clears throat> materiał z telefonu komórkowego, z tego protestu, gdzie w nocy przyszła policja aresztować tych ludzi. I tam podsłuchałem taki fragmencik, w którym to policja wyciągała z tłumu swoich fotografików, którzy robili zdjęcia ludziom. No to musimy wiedzieć, że uczestnictwo w tym ta, w takim wydarzeniu, to nie chodzi o to, żeby nie było lub było takie wydarzenie. Ja nie rozstrzygam tej kwestii, ale musimy wiedzieć, że brak masy krytycznej, która jest w stanie zmienić to, spowoduje to, że będzie łatwo nas zidentyfikować. Porobić zdjęcia, trochę wpuszczą swoich ludzi w tłumek, porozmawiają, a jak masz na imię, a gdzie mieszkasz i co? No i mają nas połapanych wtedy. Tak, wiedzą przynajmniej, gdzie jest wierchówka. Dlatego e, bardzo Was proszę o zachowanie spokoju i, i dalsze informowanie ludzi, że jest coś nie tak. Nam się uda to zrobić. Uda nam się też zaprotestować przeciwko e, tym, tym rządom i tu już nie chodzi o nasz rząd, tylko w ogóle e, rząd ogólnoświatowy, który gdzieś za kulisami jest, a my, a my go nie znamy. No ale musimy się zebrać jednak większą grupą. Czy drug- następna rzecz, o którą pytacie, pani Justyna Socha i szóstego czerwca zaplanowane wydarzenie w Warszawie związane ze Stop N O P. No, no jest zaplanowane, to będzie. Też zwróćcie uwagę na to, ile będzie osób, co będą mówić, na organizację tego, bo protest społeczny ja sobie wyobrażam jako masę ludzi, tak? Natomiast jeżeli chodzi o organizację, megafonizację, ulotkowanie, yy, trzeba zwrócić uwagę na to, yy, jakie pieniądze za tym idą i po tym sznurku do tego kłębuszka można by było dojść. Poza tym następna rzecz, yy, uważajcie na siebie. Je, może i masek nie, nie należy nosić, bo, bo przeszkadzają, ale może te maski wam pomogą przynajmniej nie zostać sfotografowanym przez policyjnego reportera. Bo tak, tak się to robi. Robiło się to zresztą od zawsze, jeszcze za Fotografii takiej zwykłej, analogowej, czarno-białej, też robiono takie rzeczy. Ja pamiętam, co prawda byłem no młody wtedy, miałem kilkanaście lat. A i tu jest w ogóle ciekawostka, bo ktoś mnie nazwał czerwoną szmatą i agentem P R L-owskim, czy jakiś tam ubeckim. No ja, ten pan ma chyba problemy z podstawową arytmetyką. No, ja miałem kilkanaście lat wtedy. Jakoś tak nie widzę się w, jako kilkunastolatek podpisujący y, jakąś ubecką lojalkę. Tak na marginesie. To tak jak Morawiecki walczył. <laughs> No, no on to się nawalczył w tamtym czasie. To, to takie, takie rzeczy też trzeba zauważać. Trzeba troszeczkę policzyć. Odrobina wysiłku. Bardzo proszę. E, ach, a propos jeszcze rezolucji Kongresu w Stanach Zjednoczonych. Wspomniałem króciutko w poprzednim komentarzu na ten temat. Dziwnym zbiegiem okoliczności numer tej, tego, tej rezolucji jest H R sześć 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 sześć. Dziwnym zbiegiem okoliczności taki numerek nam się trafił. Rezolucja ta mówi o tym, że mm, i tutaj zaczynam wątpić w pana Q, QAnon, czy też Trumpa w tych białych kapeluszach, no bo skoro dochodzi do ustalenia takiego, że będą przymusowe szczepienia w domu na siłę z wejściem i pokonaniem wszelkich przeszkód, no to gdzież ten białojeździec jest? Gdzie ten nasz wyzwoliciel Mesjasz w związku z tym, skoro pod jego nosem takie rezolucje się uchwala? I tu też trzeba by było zaglądnąć do pana Rashida Butara, żeby, żeby to posprawdzać. Mamy ogólnoświatowy rząd, którego nie znamy. Mamy ogólnoświatowy nakaz szczepień, który za chwilę będzie. Wystąpienie tego rodzaju pani Justyny i ta organizacja pokaże, jak dużo ludzi będzie za tym, żeby się przeciwstawić. Być może nie jedyna, ale to będzie ważny moment. Moim zdaniem będzie ważny moment, żeby popatrzeć, przyglądnąć się i policzyć po prostu kto i jak nas dużo jest.
Następna rzecz to jesień, od której bardzo wiele zależy. W poprzednim komentarzu nawoływałem mądrych ludzi do tego, żeby się połączyć, informować innych ludzi. Mamy bardzo mało czasu. Do jesieni, jeżeli nie zdążymy zrobić porządku i obnażyć tego przekrętu, to na jesieni zaczną takie ustawy i rezolucje funkcjonować również w naszym kraju i nie będzie dokąd y, uciec. Nie będzie takiego miejsca, zwłaszcza że powstrzymano wydawanie paszportów w Polsce. Nie wydaje się w tej chwili paszportów. Takie wieści do nas do, dochodzą. Czyli jeżeli komuś się przeterminuje paszport, to już z kraju nie wyjedzie, chociaż nie wiadomo gdzie tak za specjalnie wyjechać. Może do Kenii, może Afryka byłaby ciekawym pomysłem. No ale szykuje nam się, tak jak w czasach P R L u, że paszport będą dostawać tylko kierowcy na przykład międzynarodowi, transportowcy lub też jakieś osoby, które zajmują wysokie stanowiska. Wracamy do P R L u. I tak jak w jednym z programów, w którym omawialiśmy to wystąpienie i aresztowania, sugerowaliśmy metody P R L-owskie, no to w tej chwili widać, że to postępuje. Co dalej? Może żywność na kartki. Wyobraźcie sobie, że w Anglii taki powstał pomysł. Całkiem niedawno, z miesiąc temu słyszałem o tym. Więc yy, niby żeśmy obalili tą komunę, natomiast ona dalej istnieje i dalej nami rządzi, i dalej rządzą nami służby oczywiście, i dalej będzie to samo, chyba że obudzimy się i powiemy nie, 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 nie zgadzamy się na to, nie ma naszej tutaj zgody na, na robienie takich przekrętów. Ale do tego jest potrzebna informacja. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam na następny komentarz. Do zobaczenia.